Halo kochani, witajcie, dzień dobry w nowym vlogmasie. Ehm, chciałam się przywitać, obudziłam się, docuciłam się. Ehm, I tak, wstawiłam już sobie nawet pranko. Mamy dzisiaj słońce, ale był przymrozek, wszystko było zamrożone dzisiaj o, o poranku. Ehm, składałam właśnie pranie tutaj. No i tak sobie ogólnie, wiecie, yy, pobyłam sama ze sobą, pobyłam ogólnie ze swoimi myślami. No i teraz właśnie sobie yy, ogarniam. Ogólnie chciałam sobie jeszcze zrobić te pasemka, ale chyba zrobię je za jakiś czas, bo teraz chcę, yy, słuchajcie, tak ogólnie ogarnąć, żeby, wiecie, tak zwanie yy, to, co jest na wierzchu, czyli odkurzyć, powynosić naczynia, załączyć zmywarkę, yy, wszystkie rzeczy ze stołu znieść, a później yy, powymyślam, co tam jeszcze będę dzisiaj kombinować. <laughs> Na pewno chciałam te pasemka sobie delikatnie zrobić. I tak, kochani, witajcie w nowym dniu Vlogmas, w nowym dzionku z Kleunią. Dzień dobry, Kleuś. Ja taka troszeczkę jeszcze, wiecie, nieogarnięta, ale nie chce mi się za bardzo teraz malować. Tym bardziej, że jakbym miała myć głowę i robić te pasemka. Jakbym miała myć głowę i robić te pasemka, słuchajcie, to też nie chcę, wiecie, niepotrzebnie się malować, nie? A ogólnie ostatnio tak chodzę sobie właśnie <laughs> i tak czy siak dość naturalnie, jak zauważyliście, więc nie mam jakoś, wiecie, parcia na to, żeby się malować, nie malować, srać i tak dalej. Znaczy co innego jak idę do pracy, czy wiecie, gdzieś wyjeżdżamy, ale jak jestem w domu, no to jak najbardziej po prostu zwyczajnie. Tak to jest, kochani moi, tak to jest. Później się do Was odezwę i pogadamy sobie, a teraz idę ogarnąć, załączyć zmywarę i odkurzyć. To jest dla mnie taki priorytet.
Dobra, kochani, ja już porobiłam, posprzątałam, poodkurzałam, pranie powywieszałam. E, jeszcze tylko mi zostało w sumie wynieść śmieci, ale mamy już godzinę, słuchajcie, w pół do drugiej i stwierdziłam, że sobie pójdę zrobić chyba te pasemka. Kusi mnie to, e, tak chociaż troszeczkę, wiecie o co chodzi, chociaż troszeczkę. Nie twierdzę, że mają to być teraz, Boże, blond włosy czy coś, po prostu chciałam je trochę rozjaśnić i moim ogólnie celem jest na te rozjaśnione później dać sobie jasną brąz farbę. To nie jest tak, że teraz będę chodziła cały czas w pasemkach czy coś, bo chodzi o to, żeby dać jaśniejszy kolor włosom, trzeba trochę je rozjaśnić. Dlatego y, zrobię sobie te pasemka i może sobie na weekend kupię, e, czy tam za tydzień, żeby trochę one odpoczęły, y, właśnie farbę brązową. Dość taką, wiecie, na pewno nie czarny, nie ciemny brąz, jak już to może jakiś jasny brąz, czy tam jakiś jasny kasztan, żeby one były jaśniejsze, bo chcę je po prostu sobie troszkę na przyszły rok rozjaśnić. A w tym roku chodziłam cały czas w czarnych, naprawdę w czarnych i je farbowałam też ciemnym brązem, to jest prawie jak czerń, jest ciężko je wypłukać, nawet jak używam szamponu z tymi przeciwłupieżowego, on bardzo wyżera fajnie farbę i one już się troszeczkę tak jakby wy, wypłukały, ale to nie jest dalej, wiecie, taki fajny, jaśniejszy kolorek. No i co? I tak właśnie mnie kusi, więc trochę to też potrwa, zanim powyciągam te pasemka w czepku. E, I wiecie, myślę, że potrzymam ten rozjaśniacz maksymalnie do piętnastu minut, żeby właśnie nie wyszły jakoś bardzo e, żółte, bo wiadomo jak to jest z rozjaśniaczami, nie? Także taki karmelowy właśnie chciałabym odcień, żeby nie przesadzić, słuchajcie. Także idę sobie teraz powyciągać te pasemka, założę ten czepek i będę je wyciągała, oglądając tutaj jakiegoś vloga. No a później nałożę farbę i zobaczymy efekt po, to się na pewno do Was odezwę. Poogarniałam w mieszkaniu, dałam kotkom drapak, słuchajcie, tam w róg i <laughs> Siwar tam teraz sobie kombinuje i patrzy, co gdzie jest, oczywiście. Posprzątałam kuchnię, posprzątałam też w salonie, nawet troszkę zmieniłam, dałam telewizor z powrotem tu na tą ścianę, a tu gdzie był telewizor dałam stół, z tego względu, że bardzo mi się odbija światło od okna i jak wiecie, efekt został, choinka jest dalej na tej stronie, tyle że po prostu dałam ją z lewej strony koło drzwi, a tutaj dałam sobie stół w róg i teraz też fajnie jakbyśmy jedli, to widzimy telewizor, bo było to troszeczkę, też widzieliśmy telewizor, ale był problem taki, że bardzo nam się światło odbijało z okien. I tak czy siak tutaj zawsze trzeba pozasłaniać jednak te rolety, ale jest ta przestrzeń troszkę większa, jak ten telewizor jest, wiecie co, na tej ścianie, Także sobie po prostu tą półeczkę tam przesunęłam, a tutaj dałam stół. Nie ma dużej zmiany, ale jednak trochę pozmieniałam i choinkę przesunęłam przed stołem od wejścia. Też bardzo ładnie wygląda. Także jest mimo wszystko fajnie. A tutaj odsunęłam trochę kanapę bliżej właśnie tych okien w środku i też no jest dużo przestrzenniej. O, o to mi chodzi. Wiecie, tutaj można, można chodzić po prostu, nie? No, także jest dość, wiecie co, ym, można fajnie ustawiać, można zmieniać i będzie ciekawie. <laughs> Coś mi się wydaje, że będzie tutaj zawsze ciekawie. Wiadomo, choinka za dwa tygodnie, trzy tygodnie już i tak odejdzie i wszystkie ozdoby, więc będzie jeszcze więcej miejsca. No i będzie też przestrzenniej i czysto i nie wiem, jeszcze coś na pewno wymyślę, bo i na pewno wróci palma. Także chyba że kupię taką fajną stojącą lampę, bo mnie też to kusi, ale już później, bo teraz nie będę miała jej gdzie stać, to tam w rogu może pójdzie lampa taka stojąca. A zobaczymy, co tam w przyszłym roku mi odwali. Na ten moment uciekam ofarbować, słuchajcie, te włoski moje. Ehm, powyciągam sobie pasemeczka i zrobimy. Kochani, wysuszyłam włoski e, i efekt mamy taki. Tylko że ja dzisiaj e, nie trzymałam tak jak zawsze nawet czterdzieści minut, żeby one były blond, żeby one były jakieś bardzo jasne. Ja chciałam tylko i wyłącznie efekt na zasadzie ciutkę rozjaśnienia karmelowego, e, bo jak wiecie, ja, ja nie chcę być blondynką. Ja nie rozjaśniam tego po to, żeby być blondynką i nie wiadomo co sobie <laughs> zrobić, tylko chciałam po prostu z czerni troszkę zejść w jaśniejszy kolor, bo jest do twarzy mi jednak lepiej w takich, wiecie, brązach jasnych, kasztanowych, właśnie takiego karmelu, coś na tej zasadzie. E, więc ja tutaj też nie trzymałam teraz czterdzieści minut, bo trzymałam tylko piętnaście minut te pasemka i od razu szłam spłukać, żeby były właśnie takiego, o, kolorku, ym, no karmelu nazwę, brązu karmelu. No i tak na razie zostawimy. Zobaczymy jak długo. Efekt zamierzony uzyskałam. E, na pewno je rozjaśniłam i ładnie bardzo się prezentują. W ogóle są e, fajnie po długości widać, nie jest tego za dużo też. Ja tych pasemek też nie robiłam nie wiadomo ile. E, powyciągałam sobie fakt faktem Gdzieniegdzie jakieś tam właśnie y, pasemeczka, ale tego nie było nie wiadomo ile. Jednak czerń y, i ciemna barwa włosa została, ale jest jednak, jak widzicie, są przebicia, jest rozjaśnienie. Także y, efekt się udał taki, jaki chciałam, słuchajcie, nie? No i się troszeczkę też ogarnęłam, zrobiłam sobie nawet rzęski. Już też cały tydzień chodziłam bez. I zaraz się czuję taka, wiecie, <laughs> ogarnięta. I najlepsze jest to, słuchajcie, ja tutaj, wiecie, siedzę, robię rzęsy, bo to jeszcze jakiś tam czas temu było. Nagle wchodzi tutaj do, do pokoju Gregor, nie? Ja taka zdziwiona, on mi zrobił niespodziankę, nic mi nie napisał, a zawsze mi pisze codziennie, że wraca, że kończy, wiecie o co chodzi, nie? A dzisiaj, słuchajcie, nic. I ja tutaj siedzę i sobie kleję rzęsy, nie? I patrzę, ktoś wchodzi niby z kablicy, a ja tak, wiecie, taka zaskoczona, bo tu lustro i ja widzę odbicie w lustrze, mówię, kto to kuźwa jest, co to jest? <laughs> To mój Gregor przyjechał i mówi, niespodzianka. Ja mówię, Jezus, już teraz nigdy nie zostawię kluczy w drzwiach, tylko będę zakluczała, żebyś nie mógł wejść. Tak się wystraszyłam, nie? A on mówi, nie no, nie ma czego, ale cieszył się. Zawsze mi pisze, że, że rusza, że jedzie, a tu nagle dzisiaj nic, także no zaskoczył mnie na pewno, zaskoczył mnie. Ale fajnie, fajnie, to sobie zrobimy jedzonko, posiedzimy wspólnie, otworzymy zaraz też kalendarze. A on wszedł i mówi, co zrobiłaś z włoskami? Ja mówię, no tak ciut, ciut rozjaśniłam. Mówi, ale patrz, mówiłaś, że nie będziesz robić blondu i ci się udało, nie? Taki karmel. Ja mówię, no, bo nie chciałam w blond, chciałam tylko rozjaśnić. Mówi, bardzo ładnie. No, mi się też podoba, tak fajnie. Coś tam się, wiecie, błyska się tak, nie? Dobra, słuchajcie, kończę. Później otworzymy kalendarze adwentowe i co? Jeszcze muszę iść teraz, chciałam sobie zrobić taką kokardę w drzwiach, bo zamówiłam kokardę na drzwi i jeszcze jej nie zrobiłam, ale nie wiem, czy dzisiaj albo jutro. Zależy, jak się teraz, wiecie, z Gregorem rozgadam, posiedzę i mi czas zleci, to pewnie jutro ją zrobię. Może zrobimy wspólnie jutro, we jutrzejszym vlogu będzie się też coś działo, nie? Nie wszystko znów naraz. No, także jak widzicie, fajnie wyszło. I teraz, żeby nie było, ja nie pokazuję we filmie, jak powinno się robić pasemka, albo nie wiadomo co. Ja wam pokazuję, co robię ja. Ale to nie jest ten tutorial, jak zrobić pasemka, albo jak, matko, broń Boże, bo potem fryzjerzy i wszyscy inni po kolei zjedzą mnie. Po prostu zjedzą mnie. Nie róbcie tego, ja nie jestem e, osobą do naśladowania, nie jestem fryzjerem. Ja kupuję, w, kupiłam sobie pudełko z pasemkami w Rossmann i sobie zrobiłam. Ale wiecie, każdy włos jest inny, każdy ma inną strukturę, każdy inaczej przyjmuje farbę, pigment. Ja nie chcę, żeby ktokolwiek pomyślał, ej, zrobię i będę miała tak jak Edzia, nie?
Bo wiecie, że to tak, yy, no niestety, chcąc, nie chcąc, yy, wiecie, że to tak nie działa. Każdy włos jest inny i trzeba, wiecie, do fryzjera, do fryzjera chodzić, słuchajcie, do fryzjera. Bo ja biorę to na swoją odpowiedzialność, co się z moimi włosami stanie. Ale co się z wami stanie? Nie będę w stanie wam, wiecie, <clears throat> e, za to odpłacić, jeżeli coś się złego stanie, nie? Wiecie, każdy niech ryzykuje na swoje tam, e, jak to się mówi, swoje ryzyko, <laughs> czy coś się wydarzy, czy nie. Ale ja nikomu nie polecam i ja nikomu nie mówię, jak powinien to ktoś zrobić. Najlepiej do fryzjera, włoski szanować, dbać, bo każdy włos jest inny. Także idę zobaczyć, co tam robi mój chłop. No na pewno coś będziemy robić do jedzenia, bo już też zgłodniałam. Do później. My właśnie jesteśmy w trakcie robienia jedzonka. Ja już tutaj zrobiłam talerze, dałam pićka, sałata tutaj już też jest, magii. Ogólnie mamy, słuchajcie, w sumie chińszczyznę, ale do tego jeszcze troszkę sałaty sobie zrobiłam, bo jakby tak wygląda. Tu mamy sos z ananasem, taki na słodko. Tutaj mamy kaczuchę, a w tym, a w piekarniku jest już y, makaron, ten taki chiński. Także będziemy mieć dobre jedzonko dzisiaj. Mm. Ciut leise. To jest piętnastka?
Das ist gestern.
Wczoraj była czekoladka, bo wczoraj nie otwarliśmy <laughs> czekoladek i kociaków też nie otwarliśmy. Dzisiaj jest niebieska w tym kalendarzu z czekoladkami. Później tak, kociaczki też dostaną, ale one śpią, więc ja ich nie będę budzić. Później dam kociaczkom.
Auch nicht Türchen aufgemacht.
Figurki. Też dwie, może będzie Spider-Man.
Immer noch kein Spider-Man.
I mano!
Mhm. Nächsten.
O!
Das war gestern.
Gestan. A, coś chce. Mm, jakiś mi zwierzak. Wczoraj był taki chłepek. Taki fuks.
Mhm.
Co? Teraz tam taram. Karty jego. Numer szesnaście. dziewiętnaście. Nie ma szesnaście. A.
Hab ich schon gedacht. <laughs>
Hmm. Już ma takie. Piklo mu. Piklo mu. A teraz Edzia szesnaście. Ja wiem, gdzie jest, bo wczoraj już patrzyłam.
No, weź.
Ciężkie.
Was rein?
Ich weiß nicht, aber coś ładnego. Co to jest? Co to jest?
Parfum?
Ich weiß nicht. Czy olejek? Olej.
Ja, Parfum.
Parfum? Wow! Jezu, z kuleczką! O, jak ładnie pachnie. Bardzo.
Mm.
Mm. Co blum, blumę. Kwiatowy zapach, bardzo fajny. Ale fajnie, do torebeczki będę miała tutaj. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Mi się podoba. Bardzo ładnie pachnie, naprawdę. Super. Fajnie. Udane kalendarze. A, szac! E, dobra, kończę i idę e, jedzonko nosić. Będziemy jeść, bo ryż już mam ugotowany. Mamy makaron, mamy ryż i mamy e, tą kaczuszkę. Kochani, ja przyszłam się już pożegnać i zakończyć tego vlogmasa, bo mamy już, słuchajcie, godzinę w pół do dziesiątej, a idziemy spać, także nie można za długo siedzieć. Ja właśnie się wykąpałam, zrobiłam sobie pielęgnację e, i jestem już czyściutka, nawet mam tutaj <laughs> takie od mycia twarzy te, jak to się nazywa, takie plamki, nie? No, ale ja już jestem wykąpana, ogarnięta, idziemy zaraz spać, naszykuję sobie tylko jeszcze ciuchy na jutro, na rano i idziemy do łóżeczka. Jeszcze tak z pół godzinki podpoczywamy na telefonie i spaciuniać, bo jutro trzeba niestety wstać. A będzie znowu przymrozek, wszystko zamrożone, słuchajcie, bo już teraz jest chyba zero, jak patrzałam, więc będzie na pewno wszystko pomrożone, bo dzisiaj rano jak wstałam, to były samochody, słuchajcie, całe w, w mrozie. Całe. Także wyobraźcie sobie, jutro tragedia będzie z rana. Ale dobra, zobaczymy. Rano jak będę w stanie się odezwać, to się odezwę. Jeśli nie, to się odezwę po pracy. Także witajcie, yy, także żegnam się na ten vlogmas. Dzięki za ten dzionek. Chodź, Warku, pożegnaj się. Dobranoc, moje kochane kłapołuszki. Dobranoc, kłapołuszki. <laughs> Dobranoc, kłapołuszki moje, dobranoc. Mama idzie spać, Warek też idzie spać. Mam błyszczyk, będzie, twoje włoski będą na błyszczyku. Twoje włoski będą na błyszczyku. Dobra, no to pa, no, Siwar i jego przytulanka, nie? Także E, taki to dzisiejszy, słuchajcie, vlogasek. Mam nadzieję, że na tyle interesujący, na ile się da. I widzimy się jutro już w nowym vlogmasie. Także buziaczki dla Was, do następnego i pa, pa, dobranoc!